Jeśli chodzi o przyczyny tego, że infekcje intymne będą nawracały, będą nieprawidłowości w naszej mikroflorze pochwy. Teraz bardzo dużo mówi się o mikroflorze jelit, jako takim ekosystemie, którego prawidłowe działanie i prawidłowy skład zapewnia nam takie szeroko pojęte zdrowie naszych jelit. No i o tym mikrobiomie jelit wiemy już bardzo dużo i tak samo należy zwrócić uwagę również właśnie na mikrobiom pochwy. Mikrobiom pochwy to jest taka złożona, dynamiczna społeczność mikroorganizmów, która żyje z nami w symbiozie, czyli zapewnia nam szeroko pojęte właśnie to zdrowie intymne. I głównymi takimi bakteriami, które wchodzą w skład mikroflory zdrowej pochwy, to są bakterie z rodzaju Lactobacillus. Jak tu Państwo widzicie na tym schemacie, one stanowią aż 95% tej prawidłowej mikroflory. No i około 5% stanowią pozostałe bakterie, bakterie beztlenowe, a także grzyby z rodzaju Candida i inne mikroorganizmy, na przykład mogą być to mykoplazmy czy też ureaplazmy. Tutaj też jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że na przykład w zależności od rasy, no to również ten mikrobiom jest zmienny. Na przykład właśnie w populacji kobiet europejskich i też w populacji Azjatek dominują bakterie z rodzaju Lactobacillus, czyli te pałeczki kwasu mlekowego. Natomiast na przykład wśród Afroamerykanek tych bakterii jest nieco mniej, bo ocenia się, że to jest około 60%. Także tutaj można wyciągnąć taki wniosek, że właśnie na ten stan mikroflory pochwy wpływa chociażby nasza rasa, nasze pochodzenie. A też z drugiej strony można powiedzieć, że mikroflora pochwy jest takimi naszymi intymnymi liniami papilarnymi, dlatego że mimo tego, że główne bakterie, które biorą udział które są składnikami tej mikroflory pochwy, to są lactobacillusy, ale możemy mieć różnego rodzaju szczepy lactobacillusów.
właśnie budujące tą mikroflorę pochwy, a do tego też mikroflora zmienia się wraz z wiekiem. Inne bakterie będą dominowały u małych dziewczynek, mówię tutaj o noworodkach, dlatego że one przez to, że są jeszcze narażone na działanie estrogenów matki, no to mają właśnie więcej lactobacillusów i pH ich pochwy jest kwaśne. Natomiast potem, co ciekawe, przed tym okresem dojrzewania, czyli u takich właśnie dziewczynek starszych, ale jeszcze przed okresem dojrzewania, to pH pochwy jest neutralne, ponieważ one nie mają estrogenów, jest w pochwie, w nabłonku pochwy mało glikogenu, dlatego też namnaża się mała ilość lactobacillusów i mamy takie pH bardziej zasadowe niż kwaśne. Natomiast u kobiet, które są w wieku takim rozrodczym, kobiet aktywnych seksualnie, to pH i ta mikroflora składa się właśnie głównie z lactobacillusów, no ponieważ te lactobacillusy stanowią taki najważniejszy składnik mikroflory i taki najważniejszy mechanizm obronny. No i właśnie tutaj chciałabym teraz Państwu przybliżyć, o co chodzi z tymi lactobacillusami, dlaczego one są dla nas takie ważne i co one robią takiego, że właśnie stanowią taką barierę ochronną dla naszego zdrowia intymnego. Przede wszystkim lactobacillusy produkują kwas mlekowy. Produkują go właśnie z glikogenu, no i ten kwas mlekowy znacząco obniża pH pochwy. Prawidłowe pH to jest w granicach od 3,6 do 4,5. No i to jest właśnie takie środowisko, w którym drobnoustroje chorobotwórcze nie mają warunków do tego, żeby mogły się namnażać. Oprócz tego Lactobacillus produkuje nadtlenek wodoru, czyli ten właśnie H2O2, czyli tą naszą po prostu potocznie nazywaną wodę utlenioną, która ma właśnie właściwości bakteriobójcze. Oprócz tego lactobacillusy produkują również bakteriocyny. To są takie substancje o działaniu również bakteriobójczym. Można powiedzieć, że to są swego rodzaju takie naturalne antybiotyki. Oprócz tego ważny też jest taki fakt, że tych lactobacillusów w nabłonku, który wyścieła pochwę, jest bardzo dużo. One są przyczepione do tego nabłonka i tworzą pewnego rodzaju barierę, która utrudnia patogenom osiedlenie się na ścianach pochwy. Czyli jak mamy to rozumieć? Po prostu w momencie, kiedy jednak dojdzie do zakażenia jakimś patogenem chorobotwórczym, no to on za bardzo nie ma możliwości do tego, żeby zacząć się namnażać, ponieważ nie ma miejsca, w którym może się przyczepić, tak mówiąc kolokwialnie, do tego nabłonka pochwy, ponieważ jak gdyby cały ten nabłonek jest skolonizowany przez lactobacillusy, więc w ten sposób właśnie lactobacillus utrzymuje tą zdrową mikrobiotę pochwy i chroni nas przed zakażeniem. Oprócz tego stymuluje też produkcję ochronnego śluzu i w ten sposób mamy taką zmniejszoną możliwość kolonizacji przez mikroorganizmy chorobotwórcze. No i jeżeli jest z tą naszą mikroflorą wszystko dobrze, jest ona w równowadze, mamy właśnie dużo tych lactobacillusów, no to jest wszystko bardzo dobrze, jesteśmy zdrowe, nie mamy infekcji intymnych. Jednak są takie czynniki i to czynniki, z którymi się na co dzień stykamy, które powodują zaburzenia mikroflory bakteryjnej. Takim głównym czynnikiem, który zaburza nam tą mikroflorę bakteryjną pochwy, no to jest oczywiście, pewnie to nikogo nie dziwi, że antybiotykoterapia. Więc no wiadomo, że jeżeli mamy jakąś taką infekcję, na przykład dróg oddechowych albo zapalenie migdałków, no to wtedy lekarz przepisuje nam antybiotyk. Wiemy wszyscy świetnie, że przy okazji właśnie, jeżeli stosujemy antybiotyki, no to ważne jest, żeby stosować probiotyki, które będą chroniły nasze jelita. No bo wiemy doskonale, że antybiotyki niszczą nie tylko bakterie chorobotwórcze, ale też te właśnie bakterie dobroczynne. Także wiemy doskonale, że musimy stosować podczas antybiotykoterapii probiotyki, które będą wspierały naszą mikroflorę jelitową, ale przy tej okazji musimy też pamiętać właśnie, że może podczas antybiotykoterapii ucierpieć nasza mikroflora bakteryjna pochwy, więc też jest bardzo ważne, żeby przy przyjmowaniu antybiotyków zadbać również o tą stronę, o tą mikroflorę bakteryjną pochwy, czyli po prostu przyjmować probiotyki takie typowo ginekologiczne, na przykład zawierające Lactobacillus crispatus. I tutaj też jest taka ważna informacja, że lepiej jest, bo probiotyki można, te ginekologiczne można przyjmować albo dopochwowo, albo doustnie, ale w momencie antybiotykoterapii szybciej zadziałają te probiotyki, które będziemy bezpośrednio przyjmować dopochwowo. Oprócz tego przyczyną zaburzeń mikroflory bakteryjnej może być niewłaściwa higiena intymna. I tutaj wcale nie chodzi o to, że będziemy unikać tej higieny, tylko właśnie w drugą stronę. Jeżeli będziemy używać jakichś silnych detergentów o wysokim pH, takim do higieny intymnej, no to może to spowodować zaburzenia właśnie i niszczenie tej naszej bakteryjnej, mikroflory bakteryjnej pochwy. Oprócz tego też często kobiety stosują irygację i takie częste stosowanie irygacji jest również niewskazane, ponieważ ta prawidłowa mikroflora zostanie z naszej pochwy wypłukana. Dlatego raczej zalecenia są takie, żeby irygacji nie stosować. Oprócz tego bardzo istotnym elementem, który wpływa na mikroflorę bakteryjną i może czasami ją zaburzyć, no to są czynniki hormonalne. Wiadomo, że poziom naszych hormonów w ciągu całego naszego życia bardzo często się zmienia. Inaczej to będzie w ciąży, inaczej będzie podczas menopauzy, bo wtedy już będą spadały te stężenia estrogenów. To z kolei może się przyczynić do tego, że tych lactobacillusów będzie namnażało się mniej i może to też stanowić właśnie taką przyczynę infekcji intymnych. Też warto podkreślić, że bardziej na infekcje intymne jesteśmy narażeni pod koniec cyklu menstruacyjnego, więc też warto zadbać o to, że no jeżeli mamy taki problem, że właśnie po okresie mamy objawy infekcji intymnej, no to żeby zabezpieczyć się w probiotyki. Takim też stanem chorobowym, który może przyczyniać się do zaburzeń mikroflory bakteryjnej i konkretnie może być przyczyną kandydozy, no to jest cukrzyca, nawet taka utajona cukrzyca, dlatego że Candida albicans jako grzyb bardzo lubi słodkie rzeczy, żywi się nimi, więc jeżeli cierpimy na takie nawracające kandydozy, za chwilę też powiem właśnie, co jest głównie przyczyną tych kandydoz, no to powinien zdecydowanie unikać cukru. Stres, wysoki poziom kortyzolu również mogą, jako że będą wpływały na naszą gospodarkę hormonalną, no to też mogą być przyczyną zaburzeń mikroflory. Oczywiście tutaj też warto podkreślić, że takie niehigieniczne to postępowanie jeśli chodzi o stosunki, może też przyczynić się do zaburzeń mikroflory bakteryjnej pochwy. Przede wszystkim tutaj mam na myśli takie stosunki bez zabezpieczeń, no albo częsta zmiana partnerów. To wszystko może również zaburzyć naszą mikroflorę bakteryjną. Do tego też noszenie nieodpowiedniej, syntetycznej, ciasnej bielizny, to również wpływa na to, że bakterie zaczynają i czy też grzyby mają doskonałe warunki do tego, żeby się w niekontrolowany sposób namnażać. Oprócz tego niejednokrotnie antykoncepcja, przede wszystkim taka w postaci krążków dopochwowych albo jakichś kapturków, również może być przyczyną zaburzeń mikroflory bakteryjnej, no bo mogą być tam takie właśnie substancje, które będą powodowały jakieś reakcje alergiczne albo po prostu będą przyczyniały się do tego, że środowisko dla bakterii z tych laktobacillów stanie się takie niesprzyjające do rozwoju. Ogólnie taki stan osłabienia odporności może też być przyczyną zaburzeń mikroflory bakteryjnej, no bo ogólnie można to tak podsumować, że najlepiej by było, żeby nasz organizm był w takiej równowadze i jeżeli będziemy w takim ogólnym, dobrym zdrowiu, no to też przyczyni się do właśnie tego, że ta nasza mikroflora będzie prawidłowa.